Dzień dobry, witam serdecznie nie tylko miłośników perfum, ale witam też tych, którzy lubią opowieści o znanych osobach, znanych, utalentowanych, lubianych i cenionych. Bo Gwyneth Paltrow nie dość, że gdzieś tam jest od jakiegoś czasu obecna przy perfumach jako modelka i twarz, to właśnie zapowiedziała kilka dni temu, że piętnastego listopada wejdą do sklepów perfumy, które stworzyła, przy których powstaniu uczestniczyła, przy których była i których właściwie była jakimś tam motorem, siłą sprawczą. Chociaż na flakonie nie znajdziecie jej imienia i nazwiska, tylko skromną literkę G i kropka. I do tego G jeszcze wrócę. Gwyneth Paltrow bardzo długo jest obecna w show biznesie, zaczynała już w wieku jedenastu lat gdzieś u boku mamy, grając w teatrze. Chociaż w pewnym momencie chciała zerwać z tradycją domu, tą aktorską, show biznesową i chciała studiować antropologię. Po kilku miesiącach przestała i wróciła do aktorstwa. Nic dziwnego, ponieważ po prostu wywodzi się z tego środowiska, a jej ojcem chrzestnym był sam Steven Spielberg. Oczywiście to wiele ułatwia, niemniej jednak trzeba przyznać, że Gwyneth Paltrow jest osobą niezwykle utalentowaną i jeśli ojciec chrzestny pomagał, to chwała mu tylko za to, że mamy dzięki niemu naprawdę wiele wybitnych kreacji aktorskich gdzieś tam w filmach różnego rodzaju, od komedii poprzez filmy no, tragiczne. Mówi się, że została dostrzeżona dzięki filmowi Seven z Bradem Pittem, a nagrody dostała za Zakochanego Szekspira, w którym rzeczywiście pokazała cały swój kunszt i właściwie to, co u aktora jest może nawet jeszcze ważniejsze od rzemiosła, cały taki swój styl, całą swoją osobowość, no po prostu obdarzyła tą rolę, tą, tą sobą, tą swoją energią wewnętrzną, więc nagroda jak najbardziej zasłużona. No i jak to z tymi perfumami było? No kiedy już została bardzo znaną aktorką, cenioną właśnie nie tylko za talent, ale i za styl, za taki minimalizm. No, bywa tak, że gwiazdy mają styl albo bardzo wyszukany, ekscentryczny, a bywa, że mają minimalistyczny. Ona miała właśnie taki i za to ją ceniono. W latach dziewięćdziesiątych bardzo często była w pismach dla młodych osób pokazywana jako taka właśnie ikona stylu. No, także na początku tego wieku całkiem często widywaliśmy ją, no mniej więcej od dwa tysiące trzeciego roku, jeszcze sprawdzam tak, kiedy została żoną muzyka.
twórcy, właściwie no, lidera zespołu Coldplay, no wtedy chyba rzeczywiście troszeczkę się wyciszyła. Niemniej jednak aktorsko w dwa tysiące piątym roku zaistniała w perfumach jako twarz marki Estee Lauder. To też jest bardzo ważna marka amerykańska, bardzo ceniona, szanowana, respektowana przez tamtejszy rynek i być twarzą perfum, a na przykład Pleasures. No to jest właśnie tak jak dostać Oscara w filmie, albo dostać najlepszy scenariusz, jaki może być w danym roku. I nie dość, że została twarzą perfum Pleasures, bo jej to w życiu towarzyszy, widzę, cały czas taki zbieg bardzo pozytywnych sytuacji. Może jakoś wynika to z faktu, że no jest osobą ustosunkowaną, niemniej jednak potrafiła wykorzystać te wszystkie dobre sytuacje, bo w pewnym momencie wyprodukowano perfumy Pleasures, te, które pokazuję. To jest limitowana edycja Perfum Pleasures, gdzie jest nazwisko właśnie Gwyneth Paltrow. I żeby było ciekawe, nie dość, że jej nazwisko zaistniało jako limitowana edycja, to zysk z tych perfum został przekazany na cel charytatywny. No, same piękne rzeczy. A potem poszła za ciosem i została twarzą kolejnych produktów od Estee Lauder. Obecnie robi coś niezwykle ciekawego, co tak naprawdę było dla mnie inspiracją dużą. Właściwie umknęło mi to gdzieś, to przegapiłam i dzięki temu, że przeczytałam na stronach Harper's Bazaar artykuł o tym, że robi perfumy, no, że wprowadza perfumy na rynek, dzięki temu przewertowałam, no i zgłębiłam to, czym się zajmuję. Mam nadzieję, że zgłębiłam na tyle dobrze, żeby Wam to zreferować, bo nie sądzę, żebym to zgłębiła tak całkowicie. Otóż Gwyneth Paltrow jest aktywna w internecie. Założyła stronę, na której co tydzień chciała publikować jakieś takie lifestyle'owe rzeczy, bo nawet ma książki kucharskie na swoim koncie. Była to strona, która się nazywa, przeliteruję, Goop, G O O P. Tam G P to oczywiście inicjały Gwyneth Paltrow. No i w pewnym momencie ta strona, właściwie nie jest to blog, nie jest to sklep, to jest tak wszystko ze sobą połączone, nie jest to poradnik tak do końca. Tam się pojawił w pewnym momencie sklep, sklep, w którym można kupić buty od Valentino za tysiąc złotych, ogólnie ubrania różnych zacnych marek, u-, mm, jakieś przedmioty ekskluzywne do domu, kosmetyki pielęgnacyjne. Ja nawet zaglądałam na te kremy, które ona sprzedaje właśnie jako Goop.
Ceny były takie jak kosmetyki Diora. Odpowiedniki, czyli krem do oczu, krem nawilżający, to były podobne ceny, no ale mnie oczywiście zaintrygowały perfumy. Perfumy, perfumy to ciekawa historia. Otóż, kochani, ona po prostu powiedziała w tym wywiadzie dla Harper's Bazaar, że przeraża ją ilość sztucznych substancji w perfumach. Więc to jest temat, który bardzo wiele, wielu blogerów teraz porusza. I ona powiedziała, że szczególnie niepokoją ją ftalany. Opowiadała tam dość sporo, co według niej, w jej, według jej wiedzy one robią z naszym organizmem. Jej się to nie spodobało. Postanowiła zrobić własne perfumy, przerażona faktem, że przez całe lata spryskiwała się dość obficie perfumami, bo jest ich wielką miłośniczką. Ma ich w domu bardzo wiele. No i zastanawiała się, jaki to ma wpływ na jej życie, więc zrobiła perfumy naturalne. I to mnie właśnie zafrapowało, bo ja, jak wiecie, próbowałam swoich sił, jeśli chodzi o perfumy naturalne, jeszcze nie zawiesiłam pomysłu. No i ja zrobiłam pomady, więc nawet na potrzeby tego filmu chciałam sobie przypomnieć. I tu jest bez, który ma ponad dwa, ponad rok, blisko, blisko dwa lata, półtora roku i on ciągle dobrze pachnie, jeszcze bez, z woskiem pszczelim. No ale wracając do tych perfum naturalnych od Gwyneth Paltrow i zrobiła te perfumy. One się nazywają Edition zero jeden, bardzo skromnie, takie znajdziecie. Może wkleję flakon po prostu, będzie najłatwiej. Edition zero jeden, bardzo skromny, minimalistyczny i będzie, właściwie jest to taki, taki duet. Jest to z jednej strony flakon perfum, ale też świeca, bo tu właśnie w jednym i w drugim produkcie stwierdziła, że jest za dużo chemii, że ona musi tu coś właściwie wyka-, wyka-, wykazać się swoją inicjatywą i na tej stronie Goop, tak będę o niej mówiła, na tej stronie sprzedaje właśnie nie tylko kosmetyki, ale też ubrania różnych marek, ale też ubrania własne. Jako taką dygresję powiem Wam, że wprowadziła sweter, spodnie i piżamę i ich już wszystkich nie ma w internecie, wszystkie się sprzedały, chociaż były po trzysta pięćdziesiąt dolarów, czyli całkiem sporo. Także już są pierwsze komentarze w internecie, że te próbki perfum też będą bardzo drogie. No ja się zapisałam na takiego newslettera, mam nadzieję, że nie strzeliłam jej sobie w kolano, że będę dostawała tylko informacje. Towarzyszy tej inicjatywie perfumowej taka ciekawa kampania marketingowa, która, jak myślę, ma wielką przyszłość. Mianowicie trzeba się zapisać po to, żeby dostawać informacje tylko o produkcie. Wygląda to tak, wysyłacie mail albo opcjonalnie telefon i oni Wam wysyłają. Jesteście tymi pierwszymi, którzy dostają jakieś informacje o produkcie, jakieś zdjęcia z planu zdjęciowego. No to jest świetny sposób na to, żeby ludzi zaangażować w produkt. Na pewno wielu z nich kupi, bez wątpienia. No i ja przynajmniej spróbuję kupić próbkę, będę się na pewno przyglądała tej marce. No informacja o Edition zero jeden jest taka, że to będzie zapach zimowy. Może tak zaglądnę do notatek, które sobie zrobiłam. Będą, będzie, ma to być zapach, który ma przypominać kominki, książki, yy, Jakieś tam nuty skórzane i tak dalej. Cyprys, kadzidło, labdanum, no takie wanilia, goździki, liście jałowca, takie tam mają być klimaty. No zobaczymy, potem ma być edycja wiosenna, letnia i jesienna. Można tylko życzyć powodzenia tej niezwykłej osobie. Może tylko warto dodać, że ona się wywodzi gdzieś tam z linii, w prostej linii z rodziny żydowsko-chrześcijańskiej, bardzo ciekawej, więc z jednej strony obchodzili, obchodzi się w rodzinie jakby te tradycje świąteczne z tej i z tej strony, ponieważ mama jest chrześcijanką, gdzieś tam, no, z tak zwanej sfery w Ameryce jest taka grupa ludzi, Pennsylvania Dutch się o nich mówią, właśnie takie mają germańskie korzenie, są chrześcijanami, a tato z kolei jest żydowskiego pochodzenia w prostej linii gdzieś tu ze wschodu Europy, od, wprost z linii Żydów, którzy najpierw mieszkali w Rosji, potem gdzieś osiedlili się na terenie obecnej Białorusi, więc czasem możecie znaleźć informację, że ma polskie korzenie. No to jest takie trochę uproszczenie. Jednym z jej przodków jest, ja tu zaglądam, rabin Simcha Paltrowicz, więc stąd to nazwisko Paltrow, które pewnie jest skrótem Paltrowicz. No może robili palta na przykład, nie wiem, tak strzelam. Znalazłam taką informację, że tym rabinem był w Nowogrodzie tak okresowo. To na pewno nie dziwi, że osoba z takim ciekawym drzewem genealogicznym próbowała swoich sił i w show biznesie, i w szeroko rozumianej kreacji. No, oczywiście jest też zrealizowaną mamą dwójki dzieci, byłą żoną bardzo w tej chwili znanego muzyka, już zaglądam, Chrisa Martina z Coldplay, także to jej życie jest bardzo ciekawe. Myślę, że projekt Goop też będzie jakąś nową jakością w dziedzinie tego, co w tej chwili się dzieje, bo wiadomo, że dzisiaj bardzo wielu kreatorów robi, jeśli robi cokolwiek, to unika jakichś tam firm sieciowych, które sprzedają jego produkty, ale robi własny, próbuje organizować własną sprzedaż. No tak robi chociażby jedna z klanu Kardashianów, bodajże Kylie Jenner. Kylie? Tak, Kylie Jenner, bo Kendall to jest ta modelka, Kendall, Kylie Jenner, która robi te znane kosmetyki, one też w ciągu iluś tam sekund się sprzedawały, także jesteśmy świadkiem czegoś nowego i chwała Gwyneth Paltrow, że umiała to nowe gdzieś tam odnaleźć, chwycić to i będę z przyjemnością obserwowała, jak to się rozwija. A jeśli znacie tą stronę, korzystaliście z niej, to podzielcie się informacjami, wrażeniami, co o tym sądzicie. No na pewno nie jest tam tanio, to bez wątpienia. No ale zaglądnąć można, tam są jakieś przepisy kulinarne, no ostatnio nawet znalazłam przepis na gołąbki, co jest takim dowodem, że ona gdzieś się porusza po tych, po tych rejonach właśnie trochę wschodnioeuropejskich. I to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego, pachnącego. No i uczmy się wszyscy od Gwyneth Paltrow, bo ona ma chyba niezłe pomysły. Pa, pa.